Karpiarze, którzy nie lubią dzielić jednego namiotu z drugą osobą, albo w ogóle sami jeżdżą na karpie, mają pewien problem. Mianowicie, jak samemu najłatwiej, najprościej rozstawić namiot, a poza tym jak zmieścić się w takim jednoosobowym namiocie. Okazuje się, że można. Sposobem jest zaopatrzenie się w tego typu namiot. To jest Prologic Element S L R jednoosobowy w wersji kamuflażowej. Dlaczego on jest taki prosty w rozkładaniu? Ponieważ posiada specjalną ramę właśnie nazwaną S L R, która pozwala na błyskawiczne rozłożenie namiotu, a poza tym jest jeszcze pewna dostawka, która powiększy nam objętość tego namiotu prawie o połowę. W dwóch etapach montujemy pałąki stelaża głównego. Cały stelaż zamocowany jest na tej głowicy i po prostu go rozkładamy w jedną i drugą stronę. Mocujemy pałąk pod daszek, mocowanie jeszcze tego elementu i rozpieramy wszystko tą podpórką z przodu, tak żeby nam się zrobił taki pajączek z nogami. Technicznie to jest bardzo proste, tylko po prostu trzeba parę razy spróbować technikę rozkładania tego w odpowiedniej kolejności mocowania stelaży. Wtedy pójdzie wszystko błyskawicznie. Jeszcze pas mocujący, szpilki i prawie wszystko będzie gotowe. Materiał camo fajnie wygląda, ale najważniejsze, że ma on podwójną impregnację, dzięki której aż, bo to dużo jest, dziesięć tysięcy milimetrów słupa wody wytrzymałość. Więc tutaj żadnych problemów nawet przy największych ulewach oczywiście nie będzie. Wentylacja to bardzo ważna rzecz w namiocie. Tutaj system ProVent, który stosuje firma Prologic, zdaje egzamin znakomicie, dlatego że począwszy od tego, że mamy boczne okna z jednej i z drugiej strony, a nawet z tyłu, które możemy odpiąć. Mamy moskitierę też moro. Oczywiście w ciepłych porach roku, kiedy wentylacja jest bardzo nam potrzebna, jesteśmy w namiocie, jest gorąco, to, że ta siateczka jest z każdej strony, jest na każdej ścianie tego namiotu, istotne, bo możemy znakomicie przewentylować namiot, natomiast w momencie, kiedy mamy silny wiatr z jednej tylko strony, wtedy ten bok zamykamy, a otwieramy inne, żeby nam nie nawiało do ucha. System wentylacji to nie wszystko.
Bo mamy ten przedni panel, drzwi, okna z boku. Cały ten panel możemy wypiąć, więc w ekstremalnych sytuacjach letnich, kiedy chcemy mieć otwartą przestrzeń przed namiotem, bez problemu możemy to wszystko odpiąć i wtedy mamy wgląd na całą wodę przed nami. No dobrze, a co w środku? Powierzchnia w zupełności wystarczająca dla jednego karpiarza. Zresztą cała konstrukcja tego namiotu tak jest zrobiona, że tylna ścianka predysponowana jest do tego, żeby łóżko postawić właśnie przy niej. Tu z przodu będziemy mieć sporo miejsca. Szerokość tego namiotu to dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów, więc naprawdę dużo. dwieście czterdzieści głębokość. Wysokość półtora metra. Myślę, że na tego typu konstrukcję to jest zupełnie rzecz wystarczająca. Ale jest jeszcze jeden element, który mam tutaj przy sobie. Oczywiście podłoga, bo do tego typu namiotów to jest konieczność. Podłoga co najważniejsze, bo często właśnie pytania są związane z namiotami, czy podłoga jest zapinana na zamek, czy też na rzepy. To jest różnica. Na korzyść oczywiście zamka błyskawicznego. I tutaj w tej podłodze zamek jest, więc idealnie możemy tę podłogę dopasować do namiotu. Nic nam się do środka z tych boków, z przodu również, bo zobaczymy, jak to wygląda, nie dostanie. Tutaj przy wejściu powstaje taki próg, żeby nic pełzającego nam do namiotu nie wlazło. O tym progu musimy pamiętać tylko, kiedy jesteśmy w środku w namiocie i mamy branie, zwłaszcza w nocy, bo wiadomo, co może się wydarzyć. Namiot jednoosobowy zazwyczaj mieści wszystko, co nam jest na zasiadce potrzebne, no ale niektórzy z nas zabierają ponadwymiarowe ilości sprzętu i czasami przydałby się nieco większy namiot, ale nie chcemy dwójki, chcemy jedynkę. Można to zrobić. Do tego namiotu możemy dopasować, to się nazywa element S L R Extension Social Wrap Camo. Skomplikowana nazwa. Po prostu dostawka czy rozszerzenie tego namiotu to poszerzy naszą przestrzeń życiową nad wodą i to znacznie.
Dostawka jest zamontowana na namiocie. Jej głębokość to sto trzydzieści centymetrów. Dodatkowych sto trzydzieści centymetrów to naprawdę jest sporo. Więc namiot możemy używać tak jak zwykle tutaj na zewnątrz pod dodatkowym przykryciem, zostawiać jakieś inne elementy naszego wyposażenia, zanęty chociażby. Ale, ale jeżeli chcielibyśmy zrobić z tego jednoosobowego namiotu taki namiot półtora, żeby przód był również zamknięty, jak to jest w namiocie, też tutaj to możemy w bardzo prosty sposób zrobić. Wystarczy przedni panel z namiotu wyjąć, odpiąć i przypiąć tutaj. No i tak właśnie z jedynki zrobił nam się namiot co najmniej półtora osobowy, ale dwa łóżka tutaj z klamotami też zmieszczą się bez problemu. A to wszystko naturalnie możemy też zamknąć.